Dziś przepis na biszkopt kakaowy, który przygotowałam do swojego tortu urodzinowego. W misce umieszczam sześć białek, a następnie ubijam je ze szczyptą soli. Gdy białka się napuszą, dodaję partiami cukier. Gdy kryształki cukru nie będą już wyczuwalne pod palcami, dorzucam sześć żółtek. Mąkę, skrobię oraz kakao dokładnie ze sobą mieszam. A następnie w trzech partiach przesypuję do masy jajecznej i dokładnie mieszam. Ciasto przelewam do blaszki, w moim przypadku jest to rant o średnicy dwadzieścia dwa centymetry. Biszkopt piekę w stu siedemdziesięciu stopniach, piekarnik ustawiony góra-dół bez termoobiegu przez około dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut lub do tak zwanego suchego patyczka. Ciasto zgodnie z zabobonem zrzucam z wysokości, aby nie opadło. Po wystygnięciu biszkopt kroję na blaty, nasączam i przekładam kremami. Po całej nocy w lodówce tort wyciągam z rantu, a następnie tynkuję. W pierwszej kolejności nakładam pierwszą warstwę okruszkową, a po schłodzeniu w lodówce nakładam drugą warstwę ostateczną.
Boki tortu oraz górę ozdobiłam pokruszonymi ciasteczkami Oreo. Na końcu przy pomocy rękawa cukierniczego oraz tylki wykonałam ozdobne rozety i przyzdobiłam tort owocami. Tort kroję długim nożem, uprzednio wymoczonym we wrzątku. I zagadka dla Was. Jak myślicie, jakie smaki kremów wybrałam do swojego tortu?